Więc tak, chciałbym się na początek przedstawić. Jestem Konrad. E, Większość osób mnie zna jako tą osobę, co tam siedzi. E, Mam szesnaście lat, jestem tutaj z Gdańska i chciałbym się bardzo teraz podzielić moją historią nawrócenia. I od razu chcę powiedzieć, że może nie być jakaś bardzo długa, właśnie szesnaście lat, no to jeszcze wszystko przede mną, ale, ale chciałbym powie- ale powiem tyle, ile myślę, że potrzeba powiedzieć. I tak naprawdę historia moja się zaczyna od urodzenia, no bo od urodzenia jestem w kościele już, bo, bo jest, pochodzę z rodziny chrześcijańskiej. Tylko że rzecz w tym była, że to było takie chodzenie po prostu, że e, mama, znaczy mama mówi, idziemy do kościoła, no to idziemy do kościoła. Nie miałem takiego powodu, żeby nie iść, więc szedłem. E, też właśnie zawsze na wieczerzy był bardzo fajny chleb, bardzo fajny sok porzeczkowy, a tam na, na szkółkach to tak, to tak po prostu posłucham i sobie idę, pójdę z kolegami. E, I właśnie to się ciągnęło przez parę lat nawet, ale nagle stał, został taki punkt, że po prostu przestaliśmy chodzić do kościoła. E, I tak szczerze, ja się nigdy jeszcze do końca nie dowiedziałem. Ja wolę pozwolić śpiącym psom spać i się za bardzo nie pytałem. Ale przez to, że właśnie przestaliśmy chodzić do kościoła, to był jeden z powodów, czemu tutaj trafiliśmy, dlatego że nas Sławek zaprosił. E, I myślę, że nie wiem, nie, znaczy dalej nie wiem, czy to, nie wiem, czy to było zaplanowane, ale też, ale czuję, że było zaplanowane. E, I właśnie tak. E, I wtedy, ale to wtedy już, kiedy miałem jakieś dwanaście lub trzynaście lat może, ale dalej jakby do Biblii mi było daleko, pomimo tego, że pochodziłem ze chrześcijańskiej rodziny. E, ale, I właśnie chodziłem tutaj do E X E, tak się pojawiałem, ale dalej to nie było nic takiego wielkiego. Teraz, e, jak miałem piętnaście lat, to wszystko się tak naprawdę zmieniło. Nagle tak po prostu myślę, że już się stałem wystarczająco świadomy, że przypisałem jakąś wartość do tego, co się dzieje w Kościele i co mówi Słowo Boże. I zacząłem już samemu się interesować. Nie po prostu, że e, o, coś tam przeczytam i tyle, tylko tak na serio sam z siebie chciałem czytać Biblię i się uczyć tego, co Jezus mówił. I właśnie też zacząłem się wtedy angażować w obozy młodzieżowe, te konferencje, też w młodzieżówkę naszą, ale dalej, dalej tego dużo nie było. Ale właśnie, ale po prostu od tego punktu, od tego punktu piętnastu lat wszystko się u mnie zmieniło. Zacząłem, jakby przez to, że się stałem taki świadomy, zacząłem obserwować świat wokół mnie. Jakby jak to jest, że żyjemy? Takie filozoficzne. Ale tak naprawdę za-, zauważyłem, że tam są wszystkie jakieś, nie wiem, teorie, ale dla mnie po prostu jest cud, że życia.
Ja, ja to zauważyłem, że po prostu nawet jak jesteśmy po prostu z chemii zrobieni, to dalej to tak pięknie działa i możemy, my jako ludzie wszyscy jesteśmy inni, ale niby, niby tacy sami. Możemy, jesteśmy w takiej, możemy być w takiej wspólnocie jak tutaj właśnie, że pomimo naszych różnic możemy się wszyscy połączyć i to jest dla mnie po prostu piękne. Ja w tym widzę Boży cud. I właśnie też przez tą świadomość myślę, że sobie uświadomiłem właśnie, jaki grzeszny jestem, że po prostu żyję tak jak chcę, robię co chcę. E, miałem na pewno duży problem z tym, że nie mogłem okazać, okazać takiej szczerości, że po prostu jak nie chciało mi się czegoś zrobić, to po prostu, po prostu kłamałem. Po prostu mówiłem, że jestem zajęty, choć naprawdę po prostu siedziałem w domu. E, I właśnie to był problem, bo dalej wtedy się uważałem za osobę taką silną, że ja Boga za bardzo nie potrzebuję, no bo nie, ja, ja, ja jestem samowystarczalny. Ale w końcu sobie zdałem sprawę, że jeżeli nie mogę być szczery do samego siebie, to nie wiem, jak ja mogę być, nie wiem, nie wiem, jak ja wytrzymam. Ja po prostu będę robić, co chcę i w końcu po prostu to dojdzie do mojego upadku zwyczajnie. I właśnie dlatego w końcu zdecydowałem, że już tak naprawdę będę czytać tą Biblię i, będę, i spróbuję być obiektywny według, e, wobec siebie. Ale też pomyślałem o tym, ale jeżeli, jeżeli wiem, że jestem takim grzesznikiem i cały czas coś robię, co mi się podoba, w ogóle co, cokolwiek, cokolwiek inni mówią, mam trochę w poważaniu, to tak zauważyłem, że to jest trochę dziwne, że ja, jak ja dalej jestem tutaj, jak ja funkcjonuję. I właśnie i sobie zdałem sprawę, że to właśnie dlatego, że ktoś za mnie umarł, że moje grzechy były oczyszczone. Nie, nie dlatego, że po prostu jestem silny, nie, ja jestem, jestem grzesznikiem, robię co chcę, żyję w ogóle nieprawnie, ale dalej mogę żyć. I to mi uświadomiło, że zostałem obdarzony tym, że właśnie, że Jezus umarł za moje grzechy. I myślę, że to był właśnie najważniejszy powód, czemu zdecydowałem się nawrócić. I teraz chciałbym, żeby właśnie to, co ja robię, to, co, to gdzie jestem, jak się zachowuję, żeby to po prostu świadczyło o tym, że naprawdę Jezus jest z nami tutaj, że, że naprawdę wszystko, co, wszystko, co się dzieje wokół nas, to może, to jest cud i to jest część pla- Bożego planu. I chciałbym, żebym był chodzącym świadectwem.